Rewanż na Sewilli za cztery jeden. Muszę to po prostu zagrać, nie? Za tą przegraną. Nie. No to ja nagrywam ten mecz specjalnie. F C Barcelona, Sevilla, stary. Nie, mus, muszę to zagrać, nie? Za to, za, za ten, za te cztery jeden. Muszę to zagrać. A ja jeszcze tego nie zagrałem. A chciałem zagrać, a nie zagrałem. No i dobrze. Teraz fani Barcelony mogą zobaczyć, jak Sevilla będzie cierpić. Skład Sewilli, jakieś bambiki, jakieś tam bambiki i skład F C B, mojego drugiego ulubionego klubu. Rozpoczynamy. Isak Mendy, Gudelj i Lewy to przyjmuje. Lewandowski. Lewandowski, Rafinha. I podanie do Rashforda, Marcus Rashford! Co by strzelił? Ale teraz jednak, ale jeszcze Lewy. Jeszcze Barcelona nie powiedziała ostatniego słowa. Pedri wleciał. Pedri wleciał i mamy jeden do zera. No Pedri fenomenalnie tutaj wleciał. Tu jest Lewy. No zobaczmy sobie. I tu Pedri wleciał. Szkoda, że nie przewrotką i tak, bo, bo wtedy i tak by trafił. To wtedy ja będę nawet na shortsa umieścił. I specjalnie bym to jakoś przyciął. Specjalnie. No. I teraz Robert Lewandowski. Lewy, pokaż co umiesz. On poda też, on potrafi też podawać. Na przykład jak, tak, jak, jak teraz do Rafinhi i teraz Lamine Yamal wykończył to świetnie. Lamine Yamal i Kefue. Proszę bardzo, pokazuję. Pokazuję. Na jedną stronę i na drugą. Czyli cieszynka Lamine Yamala. Ciekawe, czy zrobili cieszynkę Rafinhi. Nie, chyba raczej nie zrobili. Ale nie wiem, nie wiem, mogę zobaczyć ewentualnie. Co, jak, co wy myślicie? Z, do, doliczyli cieszynkę Rafinhi? Myślę, że nie doliczyli. No, a teraz Lamine Yamal i Kefue. Na Roberta. On podaje do Rafinhi. Jaka by to była bramka. No, mojego no, ulubionego zawodnika. To jest mój ulubiony zawodnik, Rafinha. Nie, mimo że jestem fanem Arsenalu, Rafinha to mój ulubiony zawodnik. Dużo musiał przejść, żeby być piłkarzem. Ale teraz właśnie ten gołcik, Rafinha! I proszę bardzo, zobaczmy, zobaczmy cieszynkę, zobaczmy. Szkoda, szkoda, nie zrobili jego cieszynki. A kurde, Yamal jakoś zrobili, a nie mogli zrobić kurde jego cieszynki trzy zero cztery. Co wy myślicie? No mogliby zrobić tą cieszynkę w sumie, no ale...
Pokazywanie też jest dobre. Jakby to z Balde jeszcze robił, no to w sumie byłoby to fajne nawet. Ale teraz Rafinha. Lamine Yamal, podanie do Rashforda. Rashford ma właśnie swoją cieszynkę, yy, gdzie tak właśnie przykłada dwa palce do czoła, no to on ma tą cieszynkę właśnie w tej grze. Akurat ma, bo ostatnio grałem sobie Rashfordzikiem. No i powiem szczerze, no, fajnie śmiga w tej gierce. Ale teraz Lamine Yamal. Lamine Yamal i Cafué. Lamine Yamal. Lamine. Lamine wyczekuje, ale po co on podawał akurat do Rashforda? No mógł do niepilnowanych innych zawodników, ale teraz Marcus Rashford. Robert Lewandowski. Podanie do Rafinhi, który wykończa to z pierwszej piłki. Fenomenalnie Rafinha. No Rafinha fenomenalnie, powiem szczerze, nie? No Rafinha jest jednym z najlepszych zawodników ogólnie w, w ocenach kart. On ma osiemdziesiąt dziewięć ocenę ogólną, więc jest jednym z najlepszych zawodników w tej grze. I teraz Agumare, Gudeli, Isak. O, właśnie już ma zejść Rashford, szkoda. Bo chciałem wam pokazać jaką, czy, że chciałem wam udowodnić, że ma tą cieszynkę, ale teraz Robert Lewandowski postanawia wrzucić do Marcusa Rashforda. Marcus Rashford! Gol! Gol! Co zrobił bramkarz? O! I właśnie ma tą cieszynkę swoją. Właśnie on ją ma. On ją ma w tej gierce. Ale co za podanie lewego, o kurde. Ale w ogóle patrzcie na bramkarza. The fuck? Co on zrobił w ogóle? Co zrobił Nyland? No i właśnie teraz chodzi Rashfordzik. Szkoda. Szkoda, że, że schodzi, bo tam, no fajnie sobie tam trochę postrzelał. W ogóle dzisiaj ma być ten. Yy, dzisiaj u mnie będzie shorts, że ja strzeliłem bramkę Pedro Neto, fenomenalną bramkę. A, i taka ciekawostka. Jeżeli ktoś ją ten zrekreuje, no to ten, ja go, ja go pozdrowię, oznaczę, ale teraz żółta kartka dla Lamine Yamala słuszna. No. No, jak on zrekreuje tą bramkę w prawdziwym życiu, nie, to niech mnie oznaczy, ja zobaczę sobie ten shorts. Ja sobie zobaczę wtedy tą bramkę. Tylko niech mnie po prostu oznaczy. Małpa Arsenal y, dziewięć trzy siedem dwa. Ale teraz De Jong do Rafinhi. Rafinha nie podaj do lewego, bo wie, że będzie spalony. A teraz Rafinha. Próba podania do Pedriego, ale i dalej on ma piłkę. Pedri, Robert Lewandowski. Co to byłby za gol jakiś, nie wiem, ale niestety spalony. Na spalony był Robercik. I wyrzut. I wyrzut. I teraz jest ten. Pau Cubarsí, koniec. pięć zero. No, rewanż udany. Rewanż udany. F C Barcelona wygrywa ten mecz. No. Za chwilę jeszcze pokażę strzelcy. O, takie statystyki. Oto strzelcy. A się z wami żegnam.